Czy widzisz też na przykład potencjał w nieruchomościach zadłużonych? Chyba zgodzisz się ze mną, że to nie są najprostsze inwestycje.
Roznosi się plotka, a im lepszy w tym jesteś, no to tym więcej poleceń i tak dalej, i tak dalej, więc to skalujesz czasem.
Czy pokazujesz to, czym się zajmujesz, czy raczej działasz, działasz tak off-marketowo? Jak oceniasz w ogóle wartość tutaj kontaktów? Akademia Prawa Nieruchomości to projekt dla dosyć zaawansowanych uczestników rynku nieruchomości. Powiedz, co najbardziej Ci się podobało w toku prowadzonych warsztatów?
Myślę, że najfajniejsze były udziały. Dowiedziałem się tam wielu rzeczy, jak znosić współwłasność, jak kupić tanio nieruchomości. Kompletnie wcześniej nie zwracałem uwagi na ten rejon nieruchomości. Już w zasadzie teraz to minęły dosłownie dwa trzy miesiące, a już mi się to szkolenie zwróciło wielokrotnie.
Flipy czy pośrednictwo?
Flipy.
Flipy na trudnych nieruchomościach, czy takie zwykłe?
Teraz już na trudnych.
Czy widzisz też na przykład potencjał w nieruchomościach zadłużonych?
Tak, kupuję takie nieruchomości, obracam takimi też jako pośrednik, więc w tym jest naprawdę fajna kasa.
No właśnie, jak widzicie, siła specjalizacji. Tego wszystkiego oczywiście trzeba się nauczyć. A powiedz, czy było coś takiego, że miałeś takie pewne wątpliwości, żeby zrobić ten swój pierwszy krok w zakresie obrotu trudnymi nieruchomościami?
Tak, z samymi może zadłużeniami niekoniecznie, nie były one jakoś dla mnie bardzo trudne z uwagi na fakt, że no jestem pośrednikiem na co dzień już od, od wielu lat, ale już e, same udziały rzeczywiście to był taki, e, myślę, że to szkolenie było takim krokiem milowym, e, które gdzieś tam pozwoliło mi pójść trochę dalej w tym kierunku.
Świetnie, ja bardzo się cieszę, bo potencjał udziałów jest ogromny, ale chyba zgodzisz się ze mną, że to nie są najprostsze inwestycje i bez posiadania takiej praktycznej wiedzy, nie tylko tej z ustaw, tak, z kodeksów, no to trochę też można wtopić. A powiedz, czy z takimi tematami już na przykład sami zaczynają przychodzić trochę do Ciebie klienci?
Powoli tak, no to jest też tak, że jednak jak już się powoli człowiek zaczyna zajmować na bieżąco da- danymi transakcjami, to jednak roznosi się plotka, a im lepszy w tym jesteś, no to tym więcej poleceń i tak dalej, i tak dalej, więc to skalujesz czasem.
Mamy tutaj siłę rekomendacji, ale też marki osobistej. Czy pokazujesz to, czym się zajmujesz, czy raczej działasz, działasz tak off-marketowo?
Pokazuję, staram się pokazywać, widzę w tym wartość, ale no jest to jakiś tam case do przezwyciężenia, nie każdy potrafi gdzieś tam przed kamerą się zawsze zachować i myślę, że to też trzeba trochę sobie wyuczyć, żeby gdzieś tam po, z czasem progresować w tym zakresie, ale tak, gdzieś tam marka osobista, e, uważam, że to jest do, dobry kierunek w tej branży.
No dobra, a co kolejny krok? Masters of Real Estate, czy jakieś jeszcze inne pomysły?
Zdecydowanie, za rok na pewno będzie Masters of Real Estate.
Słuchajcie, także jak widzicie, tutaj w ramach Akademii system jest poukładany tak, że mamy najpierw Akademię Pośrednika, następnie możecie pójść na Akademię Prawa Nieruchomości, a dla tych uczestników, którzy już zrealizowali wiele swoich transakcji i są dosyć zaawansowani, Mamy projekt w postaci właśnie warsztatów Masters of Real Estate. To jest projekt dedykowany tym osobom, które no na rynku już działają. To są warsztaty z takich bardzo skomplikowanych tematów, zarówno prawnych, jak i biznesowych. E, Także też macie możliwość realizowania z nami i z uczestnikami właśnie tego typu warsztatów, transakcji, także serdecznie Was zapraszamy. Poza samą merytoryką, bo no tutaj ja wiem, mam prelegentów top of the top, dokładam wszelkich starań, żeby to była wiedza z najwyższej półki, ale powiedz, jak oceniasz w ogóle wartość tutaj kontaktów? Czy nawiązałeś tutaj takie no, biznesowe, towarzyskie relacje, które też pomogły Ci na przykład w wykonywaniu Twojej działalności?
Muszę przyznać, że byłem akurat pod tym kątem sceptyczny, bo wcześniej chodziłem na wiele konferencji i szkoleń, ale takich ogólnobiznesowych. Myślałem, że na tych ogólnobiznesowych konferencjach i szkoleniach poznam osoby, które po prostu nie są związane z rynkiem nieruchomości, no i będzie łatwiej z nimi nawiązać, powiedzmy, współpracę. Bałem się, że na szkoleniach typowo nieruchomościowych spotkam większość pośredników i że nie zrobię tutaj realnego biznesu. I to było, uważam, pomyłka już po tej akademii, bo poznałem tutaj wiele osób, które są z branży i rzeczywiście już no jakby realnie robię z nimi biznes. Bardzo łatwo nawiązuje się tutaj kontakty i, i na, w trakcie samego szkolenia, jak i również podczas integracji późniejszych. Także generalnie tak, kontakty tutaj naprawdę bardzo fajnie można sobie nawiązać i, i, i gdzieś tam z nimi progresować różne biznesy.
Bo pamiętajcie, biznes to sport zespołowy, my też bardzo stawiamy na networking, ale na networking wartościowy, bo oczywiście wszyscy lubimy balować do białego rana, ale też ważne jest to, żebyśmy właśnie pielęgnowali też te nasze relacje towarzyskie w zakresie możliwości wspólnej współpracy i zarabiania pieniędzy, a przez to właśnie, że się znamy, no to też ufamy sobie, każdy wie, w jakim zakresie kto się specjalizuje i to też niewątpliwie ułatwia tematy. Ty działasz głównie na jakim rynku?
Warszawski.
Głównie właśnie, głównie Warszawa, tak? I teraz zobaczcie, ten networking pomaga budować takie kontakty, że na przykład kiedy wy jesteście z Wrocławia, Krakowa, no to wiecie, że na przykład wie, macie partnera, który na przykład w Warszawie jest w stanie wam też ogarnąć temat albo zrobić z wami po prostu wspólnego deala. Zapraszamy serdecznie do społeczności Akademii, bo nie tylko nabędziecie tutaj dużą wiedzę, która ułatwi wam wykonywanie waszego zawodu, umożliwi zarabianie dużych pieniędzy, bo tylko na takich tematach się skupiamy, ale też będziecie mogli nawiązać relacje biznesowe, towarzyskie, które po prostu Wam w tym wszystkim pomogą. Zapraszamy serdecznie.